Znajdujemy się dzisiaj w Westfield, w Whitecity, w galerii handlowej, gdzie będziemy dzisiaj robić zakupy i szukam pierwszych prezentów i części tej, której mi brakuje. Szczególnie brakuje mi prezentu dla mojej mamy, więc wybieram się dzisiaj do Victoriasecret i chcę znaleźć jej coś fajnego właśnie tutaj w Victoriasecret i nie tylko, bo mam jeszcze parę sklepów tutaj upatrzonych. Jest już też oblężenie, wszystko jest też już ozdobione na święta, ponieważ już zaczęliśmy grudzień, no i co za tym idzie, szaleństwo zakupów trwa. I tak oto czas prezentów, czas zacząć, więc dzisiaj szukanie prezentów, połowa prezentów już znaleziona, no oczywiście część z nich jest oczywiście z Victoriasecret i coś tam ze Swarovskiego, no ale to się nazywa już szał zakupów. Przy okazji pokażę Wam przebitkę, jak ozdobili właśnie galerię handlową w tym okresie świątecznym. Jest naprawdę uroczo, zawsze wszystko tutaj ładnie oświetlone. Wybiorę się chyba jeszcze do Sephory i do paru innych sklepów i zobaczymy sobie właśnie, co tam jeszcze oni oferują, jakie zestawy świąteczne można dostać. Myślę też o H&M Home i jakieś ozdoby na święta do domu zobaczyć też. Zobaczę, jak mi się to uda, jaki będzie dzisiaj jeszcze ten plan się, jak on ułoży mi ten dzień, te zakupy. Powiem Wam szczerze, że no już ten szał zakupowy, jak już wspominałam, czuć te przed świętami, teraz ten ostatni miesiąc w Londynie będzie bardzo intensywny. No niestety tak to wygląda zawsze w galeriach handlowych w dużych miastach. Pewnie żyjecie, wiadomo, w różnych miastach, tak samo wiecie, jak to w tych świętach, przed świętami ten szał wszędzie w sumie już się zaczyna. Tutaj już możecie znaleźć właśnie zestawy na święta, są jeszcze kalendarze adwentowe do kupienia i zestawy Sephory oczywiście. Coś, co warto zauważyć, mają fajne zestawy masek. Jeżeli ktoś szuka fajnego prezentu, to jest właśnie zestaw 20 masek w Sephorze. One są naprawdę fajne, te maski. Jak będziecie szukać podkładu doskonałego, to naprawdę polecam Wam ten z Valentino. Jest jeden z lepszych podkładów, jaki stosowałam dotychczas.
Z Sephora niestety nie wyszły mi zakupy takie, jak chciałam, nie było tych rzeczy, które chciałam. Po drodze zatrzymałam się jeszcze w takim sklepie z ozdobami świątecznymi i nie mając już nic kupować z ozdób świątecznych, chyba zmieniłam jednak zdanie. Poczekaj. Mianowicie fajne sopelki, są też gwiazdki i dzwoneczki. Macie taki talerz w kształcie głowy właśnie takiego dziadka do orzechów. Bardzo podobają mi się właśnie ta kolejka z tym prezencikiem, więc nie wiem, czy takie coś się właśnie teraz nie skuszę, bo pasuje mi do kolorystyki w tym roku. Oprócz tego są jeszcze takie fajne bombki, sami zobaczcie. Tu jeszcze taki balonik jest. Foremki fajne do kapatera z choiną. Tak. Okej, po przejrzeniu na pewno biorę tę kolejkę z tym prezencikiem. Jeszcze te dziadki mi się też podobają. Bardzo mi się podoba, bo chyba to są szklane bombki, a często właśnie robią plastikowe w Anglii. I rzadko kiedy widzę takie fajne szklane. Zobaczcie, jakie fajne lamy mają. Słodziaki. Powiem, że tu bardzo mi przypadła kolorystyka, bo jednak ta czerwono, taka złota to naprawdę jest coś w moim stylu. Lubię takie właśnie ciepłe kolory na święta. Wiem, że bardziej popularne teraz są jakieś pastele, pióra, jakieś wymyślne, fikuśne rzeczy, ale ja jednak te święta tradycyjnie czerwień ze złotem bardzo lubię i to właśnie tak mi przypomina właśnie ten okres właśnie tych bożonarodzeniowych właśnie świąt. Zobaczcie te dzbanki w kształcie dziadka. Świetne. I tuż przy wyjściu Westfield oczywiście jest przy galerii lodowisko. Chyba teraz jest jakaś mała przerwa i zobaczcie, jaka choina fajna stoi. W zeszłym roku chyba to było Willy Wonka, a teraz mamy Moanę, ponieważ Disney teraz akurat ma premierę w kinach drugiej części Moany. Moje zakupy dobiegają końca, zbieram się już do domu. Jeszcze troszeczkę śliczna ta choina. Co roku to jest naprawdę bardzo fajne lodowisko. Jest ileś lodowisk w Londynie, ale to też jest bardzo urocze. Nie jest może ono jedno z największych, ale też jest cudowne, więc po zakupach możecie sobie zrobić też relaksik i pójść sobie na łyżwy.
Już w domku po wczorajszych zakupach. Co to były za zakupy moi? Sami widzieliście, ile tych toreb miałam. Jeszcze dokupiłam ozdoby świąteczne. Obiecałam sobie, że koniec z ozdobami, jeszcze je dokupiłam. Mam już część prezentów kupioną. Muszę kupić jeszcze dalszą część oczywiście niektórych rzeczy. Oczywiście Lush wszedł oczywiście do mojej torby, znowu kupiłam Candy Canes. Zaraz Wam pokażę, co tam się jeszcze udało dostać. Niektórych rzeczy nie mogę Wam pokazać, bo to są rzeczy na prezenty i nie mogę po prostu ich nagrać i pokazać Wam, co w tych torbach jest, wszystko, co tam jest, ale część rzeczy Wam zaraz pokażę. Słuchajcie, tak się mniej więcej prezentują te moje wczorajsze zakupy. Powiem Wam szczerze, że tego jest dość, dość dużo, ale nie mogę Wam części rzeczy pokazać, ponieważ to będą prezenty, tak jak wspominałam. Coś, co mogę Wam pokazać i Wam polecić Victoriasecret, to są te koce. Te koce naprawdę się bardzo dobrze sprawdzają, są bardzo ciepłe i jakościowo bardzo dobre. Więc jak będziecie kiedyś w Victoriasecret i będziecie szukali czegoś na fajny upominek albo dla siebie, czegoś takiego właśnie fajnego, ciepłego, to te kocyki są dobre, zresztą jak ich poranniki. Okej. Tutaj jeszcze wypakowałam kawki Nespresso i kupiłam sobie już świąteczne kawy i smakowe, co zawsze używam w domu. Dobrze, moi drodzy. Mamy kawkę oczywiście karmelową, waniliową, Istanbul ta z tymi wzorkami to jest kawa z przyprawami, żeby była troszeczkę taka ostrawa. Te białe opakowania, co tutaj widzicie, to są kawki świąteczne i one nazywają się Almond Croissant. One mają smak po prostu migdałowy i spróbowałam te kawy. W Nespresso była akurat, można zawsze poprosić o degustację w niektórych salonach. I pani właśnie zaparzyła mi tą kawkę i powiedziałam właśnie, że jest bardzo dobra w smaku. Ma taki trochę marcepanowy posmak. Smakowała mi bardzo, więc od razu dwa opakowania. I kawa, która jest zrobiona zawsze na święta, jakiś tam właśnie taka intensywniejsze espresso dla fanów kawy, to jest właśnie tradycyjne Nespresso z czarną właśnie kawą i to jest właśnie ta niebieska. To przy okazji od razu weszłam do Nespresso, żeby mieć zapas moich kaw. No dobrze, moi drodzy, przy okazji z Victoriasecret oczywiście piżamka nowa, mgiełka Bombshell i jeszcze jedna piżamka, tutaj jest czarna z takimi gwiazdkami, więc piżamki Victoriasecret zawsze, zawsze wchodzą do pakietów w okresie świątecznym. Mam taką czerwoną też fajną piżamkę z Victoriasecret i się bardzo dobrze w nich śpi, są ciepłe i jakościowo dobre. Jeden wzór właśnie tej tradycyjnej Victoriasecret, a drugi taki troszeczkę bardziej świąteczny z gwiazdkami. Jak żeby nie mogło zabraknąć oczywiście produktów od Lusha, mojej Candy Cane. Dla niektórych osób ten zapach jest zbyt mocny, zbyt peppermint, za bardzo jest taki słodkawy, ale ja uwielbiam po prostu kąpiel w tej Candy Cane, to jest moja ulubiona i ona jest tylko w okresie świątecznym i po prostu ja co roku zawsze poluję na nie i powiem Wam szczerze, że jest początek grudnia, a już tych Candy Cane jest coraz mniej i one do świąt mogą naprawdę być już niedostępne, co mnie troszeczkę zaczęło martwić.
Jak sami widzieliście, byłam w tym sklepie takimi ozdobami świątecznymi. Udało mi się dostać właśnie takie ozdoby różnokolorowe. Zaraz Wam tu pokażę, co tutaj mi się udało, co wybrałam. Ogólnie fajna promocja była, bo kupowaliście jedno, drugie było gratis, dlatego po prostu skusiłam się na większą ilość. Ja powiedziałam źle w sklepie, bo ja myślałam, że te ozdoby są szklane, to niestety jest plastik, co nie bardzo mnie to cieszy, ale znowu, że ja dużo rzeczy tłukę i jestem czasami troszeczkę taka niezdarna, to w sumie dobrze, że to jest plastik może, nawet do przechowywania. Jest też lżejsze. Dobrze, więc kupiłam właśnie ten ciuchcie z tym prezencikiem. Cukierasy też wchodzą na moją choinę w tym roku. Ten zestaw też kupiłam, podobało mi się właśnie z tym śniegiem i te właśnie takie brzuszki Mikołaja. No i kolejny zestaw tych cukierasów. To by było na tyle, co mogę Wam pokazać. Reszta rzeczy to są akurat prezenty, więc nie bardzo będę mogła Wam pokazać całą resztę tych rzeczy. Więc tym miłym akcentem świątecznym my kończymy dzisiejszy vlog. Widzimy się w kolejnym, przepraszam, kolejny vlogmas. My widzimy się w kolejnym vlogmasie. I dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pa, pa!